Cześć, w tym nagraniu pokażę Ci, jak wykorzystać mapę myśli do tego, aby zbierać informacje na temat Twojej pracy magisterskiej na przykładzie przeglądu literatury, bo każda praca dotyczy jakiegoś obszaru, gdzie należy zbadać ten temat, poznać się z aktualną wiedzą w tym obszarze i mapa myśli będzie tutaj genialnym narzędziem, które nam w tym pomoże do zebrania tych wszystkich informacji, tego, co jest najważniejsze w tym kontekście pisania pracy magisterskiej. Więc przegląd literatury możemy sobie tutaj zrobić, zastosować taki, mm, takie rozwiązanie, że na mapie myśli będziemy linkować do, do kolejnych map myśli, żeby wszystko było w jednym miejscu, więc tutaj wykorzystam tą opcję i stworzę sobie Create as a Map, czyli z tej gałęzi stworzę osobną mapę myśli, która będzie właśnie zlinkowana z tą mapą główną. Więc w ten sposób właśnie stworzyłem link, przegląd literatury, który będzie mnie linkował do nowej mapy myśli. I dzięki temu będę miał większą przestrzeń do tworzenia i będzie to właśnie pod kontrolą. Przegląd literatury, żeby dobrze się napracowało, żeby dobrze się to oglądało, wybierzmy przykład. Ja trochę wezmę ze swojej działki, czyli na przykład załóżmy, że praca magisterska dotyczy wykorzystania systemów informacji geograficznej w modelowaniu ilości energii słonecznej, odnawialnej, która dociera do powierzchni Ziemi albo która jest możliwa do wykorzystania na danym obszarze. Więc pierwsza rzecz, którą sobie na mapie myśli zaznaczę, to na przykład będą na przykład bazy danych. Bazy danych albo bazy literatury. Teraz w dobie internetu, co jest, można <laughs> powiedzieć, oczywiste, jest dużo lepszy dostęp niż na przykład dziesięć dwadzieścia lat temu, ponieważ generalnie większość tych baz jest dostępna przez internet i to, co się przyda z perspektywy Uniwersytetu Rolniczego, to jest to, aby wiedzieć, gdzie z takiej bazy, gdzie to można znaleźć. Jeżeli sobie wejdziesz na stronę Uniwersytetu Rolniczego, to w zakładce należy wyszukać bibliotekę i w bibliotece mamy coś takiego jak katalog online, zamów skan, e-zasoby, czyli to, co jest dostępne fizycznie w bibliotece naszej. Natomiast to, co jest dostępne online, to jest, można znaleźć właśnie w e-zasobach.
W e-zasobach i w e-zasobach mamy coś takiego jak bazy prenumerowane, bazy ogólnodostępne, czasopisma online, ciekawe linki. Jest tego bardzo dużo. Ja pokażę Ci na przykładzie baz prenumerowanych, bo za to płaci uczelnia lub Ministerstwo Edukacji i Szkolnictwa Wyższego, czy Ministerstwo Edukacji i Nauki. I w związku z tym jest dostęp do tych baz danych. Możesz z nich korzystać. Generalnie zasada jest taka, że korzysta się z nich z sieci uczelnianej. Jest też możliwość dostępu zdalnego. Należy się tutaj zapoznać z instrukcją, wypełnić formularz i taki dostęp też jest udzielany na domenie uniwersytetu. Więc według tej instrukcji przesyłasz sobie zgłoszenie, jeżeli potrzebujesz takiego dostępu zdalnie. Jeżeli nie, to przychodzisz po prostu do biblioteki, podpinasz się pod sieć uczelnianą i możesz z tego skorzystać. I ja pokażę Ci na przykład na, przy, na przykładzie bazy Elseviera, jak możesz sobie zbierać informacje na, na mapie myśli. Załóżmy, że moimi słowami kluczowymi jest G I S, Geographical Information System i Solar Energy. I w tym obszarze szukam, szukam artykułów. Jeżeli chodzi o dostępność wiedzy, to najnowszą wiedzę mają naukowcy, badacze, którzy realizują dane projekty i so-, siedzą w temacie. Oni to później po wykonaniu badań, przeprowadzeniu analiz publikują generalnie lub ewentualnie przekazują do komercjalizacji, to wtedy dopiero to później gdzieś jest, wychodzi na światło dzienne. Natomiast jeżeli jest to taka typowo praca naukowa, no to jest po badaniach jest taki zalecenie, czy też nawet wymóg, żeby opublikować te badania, bo naukowcy też są właśnie za to rozliczani i najświeższe informacje, które są dostępne, to są właśnie w czasopismach naukowych w formie artykułów. Książki to już jest tam kolejny etap. Można powiedzieć, że jeżeli książka zostanie wydana w tym roku, to wiedza z tej książki no to jest tak sprzed trzech, czterech, pięciu, pięciu lat, więc najnowsze informacje będą w artykułach, więc już od razu widzę, jak dużo na przykład mogę sobie poprzeglądać tych rzeczy. O, jest nawet można powiedzieć <laughs> za dużo, bo pewnie wszystkich nie przeglądnę, więc generalnie tutaj bym sobie mógł to zawęzić jeszcze jakimś słowem kluczem. Natomiast to, co moim celem jest to, żeby Ci pokazać, jak takie informacje gromadzić na mapie myśli. I załóżmy, że ten artykuł wydaje mi się interesujący, wydaje mi się ciekawy. Mogę sobie go jeszcze wcześniej, na tym etapie wcześniejszym, jest w tej bazie danych na przykład abstrakt, zapoznać się szybko z abstraktem, abstrakt graficzny, o to jest ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Zapiszmy sobie tą grafikę, zobaczmy jak to, zobaczmy jak to wygląda.
Akurat tu jest słaba rozdzielczość, więc mi to nie powie. No więc mógłbym, o, albo na tym podglądzie zobaczymy, czy to może tak się bardziej ujawni. O, w ten sposób będzie to, myślę, ciekawsze. Aha, jest download e, tak w pełnej rozdzielczości. O, i już mi tutaj będzie to dużo mówić. O, czyli mam tutaj model gisowy, e, jak wyglądała praca i później jaki był wynik tego. Ok, czyli już tutaj widzę, że to jest e, pewne taka hybryda energia słoneczna, energia wiatrowa. Więc jeżeli to jest związane z moją pracą, stwierdzam, o, to mi się przyda, że ten artykuł będzie ciekawy. Mogę sobie skopiować, skopiować sobie artykuł i wtedy wracam do, wracam do mojej mapy myśli i tutaj zaznaczam artykuły, artykuły albo nawet od razu słowa klucze G I S Solar Energy i wklejam sobie tytuł tego artykułu, a następnie wracam, kopiuję sobie link do tego i wracam do mojej mapy myśli. Klikam prawym przyciskiem i jest miejsce na wklejenie linku. Klikam strzałeczkę Enter, pojawia się załącznik i dzięki temu mam odniesienie do, mam odniesienie do tego artykułu. Czyli jak na mapie myśli e, będę potrzebował, to sobie tutaj wrócę. E, mogę też na przykład wypisać, co tutaj jest dla mnie ciekawego, czyli na przykład będzie hybryda, mm, hybryda energii solarnej i wiatrowej. Ponieważ tego będzie już później dużo, więc dobrze sobie dodawać takie, takie krótkie notki, o co w tym artykule chodzi, dlaczego on przykuł moją uwagę. Oczywiście zawsze mogę do niego wrócić. Mogę sobie też ten artykuł pobrać, bo załóżmy jestem w bibliotece i nie będę później miał do niego dostępu online, więc sobie klikam, pobieram sobie. Pobieram sobie, ale tu jest pobierz dwadzieścia sześć artykułów, ja tyle nie potrzebuję. Aha, bo to jest pobierz pełen, pełen, pełno wydanie, pełne czasopismo z danego, z danego wydania, czyli dany to jest volume dwieście osiemdziesiąt trzy z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc tu można właśnie pobrać cały numer albo ten artykuł, tylko to będzie view P D F.
I wtedy sobie tylko ten artykuł, ten artykuł będzie można pobrać. I jeszcze, żeby go, tu jest podgląd i tu jest pobierz. I ten artykuł, który właśnie został pobrany, wyjdźmy sobie teraz z tego trybu i przechodząc do, wracając do mapy myśli, mogę też wrzucić jako po prostu P D F ten załącznik do, na dany element. I wtedy mam dwa załączniki, mam link, mam artykuł i w ramach, gdy będę potrzebował, to sobie do tego wrócę. I w ten sposób właśnie mogę zbierać, mogę gromadzić, może mogę porządkować materiały związane z, z moją pracą magisterską na, na mapie myśli. Mogę tutaj dodać kolejną kategorię, która jest na przykład związana z, z moją pracą magisterską, bo na przykład może być tutaj zastosowanie, mogą być na przykład panele fotowoltaiczne, kolektory słoneczne. I w ten sposób po prostu zbieram, zbieram informacje. Bazy literatury. Bardzo często znajdziemy coś w internecie i później gdzieś o tym zapominamy. Zamiast przeszukiwać historię, można sobie coś takiego właśnie zebrać. Czyli ja byłem na Science Direct, więc sobie tą bazę danych tutaj od razu też wrzucam, tak żeby ona była po prostu już na mojej mapie myśli. Science Direct, w ten sposób mogę też bezpośrednio wkleić link. Jest tutaj hiperłącze zbudowane i będziemy to przekierowywać. Też link do, byłem na stronie Uniwersytetu Rolniczego, biblioteki, o właśnie w tym miejscu, tutaj dużo fajnych prenumerat, żeby tego nie szukać za każdym razem. Też sobie to kopiuję i wrzucam na, mogę wtedy napisać bazy albo na przykład biblioteka U R K i wtedy wklejam to jako tutaj link, który się będzie wyświetlał jako załącznik. Więc można to robić na dwa sposoby, taki z linkiem, z załącznikiem, albo po prostu bezpośrednio link. Sam zdecydujesz, z czego ci łatwiej korzystać, co jest dla ciebie lepsze, lepsze wizualnie.
I w ten sposób na mapie myśli zbierasz te elementy, gdy jest jakaś potrzeba coś przesunąć, zmienić w łatwy sposób, na zasadzie po prostu przeciągnij i upuść to, to robisz i, i dzięki temu łatwiej ci się będzie pracować, bo będziesz miał te rzeczy związane z przeglądem literatury w, w jednym miejscu. Nie będzie takiego bałaganu i też łatwiej, szybciej odnajdziesz te informacje, bo nawet poprzez te linki do, do baz danych. Więc tutaj porządek w pisaniu pracy magisterskiej, taka dobra organizacja po prostu przyspieszy ci to pisanie tej pracy i będzie ona dużo bardziej efektywna. Więc zachęcam Cię do korzystania z tego narzędzia, z mindmappingu. Świetnie się sprawdza w mojej pracy, myślę, że Tobie też bardzo pomoże. I teraz zapraszam Cię już do ostatniego nagrania w minikursie, gdzie podsumujemy to, co sobie mówiliśmy, tak żebyś mógł śmiało ruszyć z miejsca. Do zobaczenia, hej!